Następna sprawa, jeśli chodzi o propagandę, proszę Państwa, też z Polski. Otóż poobejrzałem sobie fragment wypowiedzi pana Krzysztofa Bosaka na temat jednego z dziennikarzy, którego nazwiska nie będę wymieniał, bo zaczyna mówić już coraz bardziej obrzydliwe rzeczy. I absolutnie się z nim zgadzam. Napisałem mu to nawet. Ani ja nie jestem z bajki pana Bosaka, ani pan Bosak nie jest z mojej bajki. Ja z Konfederacją mogę nie zgadzać, w wielu rzeczach się nie zgadzam. Nie jest to moja bajka, ja też nie jestem ich bajką, ale nazywanie ich ruskimi onucami i agenturą jest troszeczkę bez sensu i mogą to robić tylko ci, którzy sami są agentami jakichkolwiek służb. <clears throat> Po prostu. A to, co się dzieje w prawicowej, propisowskiej prasie na temat Konfederacji i pana Bosaka, jest po prostu świństwem. Ja się nie zgadzam z takim podejściem do Rosji, jaki ma Korwin-Mikke czy ma Bosak, ale nie nazwę ich agenturą. Za Chiny. Po pierwsze, nie ma żadnych dowodów na to, po drugie, ja mogę uważać, że to wynika z naiwności. Naprawdę z naiwości u pana Korwina-Mikke z przekory, moim skromnym zdaniem. A u pana Bosaka troszkę z naiwności i o tym możemy dyskutować. I jeszcze raz powtarzam, to nie jest człowiek z mojej bajki. Tak samo uważam go jednak za element systemu i jego kandydowanie jest wspieraniem systemu, który koniecznie trzeba obalić, ale nazywanie go w ten sposób jest totalnym świństwem. Jest po prostu chamstwem i tak to trzeba nazwać. I to chamstwem przez CH. I tak to trzeba nazwać, proszę Państwa. No. No. Podobnie jak również w tej chwili dyskusja nad nowym tym filmem pana, co już się pojawiło, pana tego Sekielskiego, czy jakimś nie nowym filmem, czy tym filmem, gdzie ten jego główny bohater okazał się być, jest sądzony jako oszust. I nikt sobie nie zada pytania, za co jest sądzony jako oszust. Ponieważ, proszę Państwa, jeśli to, co on mówi, jeśli zaprzeczymy wszystkiemu, absolutnie wszystkiemu, co on mówił na temat, że był ofiarą pedofilii, bo był rzeczywiście. Akurat ja też się z tym filmem nie zgadzałem, bo to jest jednoznaczne, że tylko jedno środowisko, to dotyczy również wszystkich środowisk i to też nie tak prosto. Więc proszę Państwa, jeśli ten człowiek był ofiarą, ale później popełnił przestępstwo, oszukał kogoś, udał, że jest chory, to nie oznacza, że on nie mówił prawdy o wykorzystaniu, że został wykorzystany jako dziecko przez pedofila. Akurat księdza, ale to mógł być również aktor czy ktokolwiek. Bo jeśli będziemy tak myśleć, że wszystko, co mówi, jest kłamstwem, to niszczymy wszystkich świadków, to w takim razie wszyscy świadkowie koronni kłamią.
Bo kim jest świadek koronny? Przecież on popełniał przestępstwo, a teraz mówi o innych przestępstwach. Prawda? Pomyślcie. Pomyślcie, proszę Państwa. Świadek koronny, który jednocześnie wykorzystuje tego, że to, że jest świadkiem koronnym, popełnia następne przestępstwo. I za co on jest skazany? Za to następne przestępstwo, ale nie za to, co mówił przedtem. Więc pomyślcie w ten sposób. Ja już nie mówię, proszę Państwa, o tym, o swoim stosunku tylko do mówieniu o pedofilii, tylko dotyczącej jednej strony, ponieważ miałem okazję, naprawdę miałem okazję uczestniczyć w prawdziwej grze, w prawdziwym zwalczaniu przez prawdziwe służby siatek pedofilskich. I dobrze wiem, że to dotyczy ludzi z różnych światów i to tych również tymi celebrytów i to na przykład Gary Glitter przecież. I dalej, dalej. I to nie jest o tym ta audycja. Tu chodzi właśnie o propagandę, na której my po prostu się, na którą my się nabieramy. I teraz tutaj mamy, wracając do pana Bosaka, słyszymy ruska onuca i ruski agent. I to jest to słowo klucz. I wszyscy zaczynają wierzyć. A jak ktoś ściśnie wypowiedzi tego pana dziennikarza, to zaraz widzimy zupełnie co innego. Naprawdę. Widzimy co innego i chyba jestem jedyny, który tak ostro to stawia. I rzeczywiście, i tutaj się zgadzam i popieram absolutnie pana Bosaka w tym, co mówi. I ma absolutną rację. Nie można tak. Nie można tak. No. No, a nie powiedzieli, że ci księża współpracowali z... No to, ale proszę pana, ja nie mówię na temat filmu, ja mówię na temat sytuacji, która się zdarzyła. Ostatecznie ofiara pedofilii może także później być przestępcą, co nie oznacza, że mając 10 lat nie został wykorzystany seksualnie, a mając lat 30 popełnił przestępstwo. Jedno nie ma z drugim nic wspólnego, rozumie pan? No. O to chodzi. O to w tym wszystkim chodzi. Karę musi ponieść za oszustwo, ale ofiarą jest. Prawda?